Cześć kochani, w dzisiejszym filmiku chcę się skupić na paru czynnościach, które jestem w stanie wykonać w zaciszu swojego domu. Te ostatnie parę dni e, mamy bardzo złą aurę na zewnątrz, porywiste wiatry, bardzo często pada, a więc pogoda, która kompletnie nie napawa mnie do tego, żeby spędzić w ogrodzie chociaż parę godzin dziennie. Dlatego dzisiaj chcę wykonać parę rzeczy, które jestem w stanie zrobić w moim pokoju do rozsad. I to jest w ogóle pierwszy raz w tym sezonie, kiedy się z Wami witam z tego pomieszczenia, więc hello! I w dzisiejszym filmiku zaczniemy sobie pędzić bulwy begonii, kaladium oraz przejdziemy do kolejnego etapu wybudzania kwiatów cebulowych na Wielkanoc. I jeśli pamiętacie, to były hiacynty i tulipany. A więc zaczniemy sobie od pędzenia cudownej, kwitnącej rośliny do cienia. Begonie to są te kwiaty, dla których zawsze staram się znaleźć chociaż najmniejszy skrawek miejsca na mojej rabacie w cieniu, ponieważ one świetnie sobie radzą właśnie w takich warunkach z niskim e, nasłonecznieniem. Cudownie kwitną w zacienionych zakątkach i uważam, że są świetnym dodatkiem właśnie do takiego miejsca, gdzie przeważnie królują rośliny z dekoracyjnymi liśćmi. I takimi dekoracyjnymi liśćmi są kaladium. To jest roślina, którą uprawiamy właśnie ze względu na jej duże, fajne, piękne, kolorowe liście. Chociaż kaladium też kwitną, ale te kwiaty tak naprawdę nie robią dużego wrażenia. Do pędzenia obu roślin możemy podejść w okresie sześciu tygodni od przewidywanej ostatniej daty wiosennych przymrozków w swojej okolicy. Patrząc na aurę oraz temperatury, wydaje mi się, że w Polsce to raczej będzie początek maja, środek maja, a więc jeśli zaczniecie pędzić swoje begonie i kaladium w okresie połowa marca, początek kwietnia, jest to wystarczająco dużo czasu na to, żeby się obudziły, wypuściły pierwsze liście i później spokojnie mogły trafić do naszego ogrodu. Jeśli jesteście początkującymi ogrodnikami i chcielibyście taką instrukcję krok po kroku, jak wybudzać zarówno begonię, jak i kaladium, to odesłałabym Was najlepiej do filmików z zeszłego roku. Tam zrobiłam oddzielne filmiki na temat begonii i kaladium i tam pokazuję z bliska, co zrobić i linki do nich wrzucę w prawym górnym rogu albo w opisie tego wideo, ponieważ dzisiejszy filmik jest takim filmikiem przypominającym. Ja pokażę cały proces, wytłumaczę go w miarę dokładnie, ale mogę zapomnieć o niektórych szczegółach, które wymieniłam w tych filmikach, gdzie typowo skupiam się na jednej roślinie. A więc jeśli zaczynacie swoją przygodę z tymi roślinami, to wróćcie się do moich wcześniejszych filmików. W procesie wybudzania tych obydwu roślin praktycznie potrzebujemy tych samych rzeczy. A więc doniczki. I doniczki w tym momencie nie muszą być duże, to wystarczy tylko, żeby pomieściły daną bulwę, którą będziemy wybudzać. One na tym etapie nie potrzebują zbyt dużo miejsca.
No i każdą doniczkę ja już mam wypełnioną dobrej jakości ziemią doniczkową. Dobrze, żeby właśnie to podłoże było lekkie, puszyste, przepuszczalne, ponieważ na tym etapie, na tym pierwszym etapie życia tych roślin, czyli wybudzaniu, są one bardzo podatne na zbyt dużą ilość wilgoci i jeśli będą miały za dużo wody, może dojść do ich gnicia, a przez to nasze bulwy po prostu nie będą się później nadawały w ogóle do użytku. Ja co do bulw begonii, mam tutaj begonię z zeszłego sezonu i to są te bulwy, zaraz Wam pokażę, dlatego stoi tutaj te, ta torba. To są te bulwy, które właśnie zimowałam w papierowej torbie w moim garażu. Świetny sposób na zimowanie bulw begonii. Filmik ten, oczywiście linka do niego też wrzucę Wam tutaj, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak przebiegał ten proces. Ale bulwy wyglądają świetnie i równie dobrze, idealnie nadają się do tego, żeby użyć je w tym sezonie. Jedyny problem był z tym, ja nie wiem, czy pamiętacie, ale jak wybudzałam begonię, to byłam pewna, znaczy ja zamówiłam różowe begonie, okazało się, że mają bardzo intensywny czerwony kolor. <laughs> I ja nie wiem, czy ja je znowu posadzę u siebie na rabacie, ale na pewno gdzieś je wykorzystam. Co do kaladium, mam tutaj zarówno kaladium, jak i z zeszłego sezonu, które zimowałam i filmik na temat zimowania kaladium też możecie znaleźć na moim kanale. Oraz mam parę nowych odmian, które sobie niedawno zamówiłam i w tym momencie będę miała jakieś piętnaście <laughs> kaladium na ten sezon i uważam, że to jest świetna opcja, jeśli lubicie właśnie rośliny o cudownie pięknie dekoracyjnych liściach. Ja używam kaladium. W tamtym roku utworzyłam fajną, taką tropikalną rabatę i na ten temat też już macie filmik na moim kanale. Ja je używam do właśnie doniczek, w zacienione bardziej miejsca i w tamtym roku, czy rok wcześniej ja od wielu, wielu lat tworzę dekoracje, znaczy dekoracje, kompozycje w doniczkach z kaladium i jest to jedna na pewno z moich ulubionych roślin, które staram się co roku mieć w swoim ogrodzie. Zaczniemy sobie od begonii i chcę Wam pokazać, ponieważ mam bulwy na dwóch różnych etapach, jak odróżnić, którą stroną do góry, którą do dołu. Zobaczcie, mam tutaj dwie bulwy i mam tutaj już bulwę, która tak naprawdę zaczęła się wybudzać, a więc logiczne jest, że posadzimy ją tymi wypustkami do góry, bo to są zalążki liści oraz przyszłości kwiatów.
Tutaj mam bulwę, która jeszcze nie daje oznak życia, a to oznacza, że begonię sadzimy tą wklęsłą stroną do góry, a wypukłą do dołu. Tu wyjdą korzenie, a tu wyjdą pędy. Begonię sadzimy gdzieś tak na takiej głębokości, że kiedy przysypiemy ją ziemią, to przysypujemy ją maksymalnie tak dwoma centymetrami podłoża. Podlewamy. W przypadku kaladium postępujemy bardzo podobnie, czyli wypełniamy doniczkę ziemią, umieszczamy bulwę blisko brzegu, ponieważ też przykryjemy ją maksymalnie dwucentymetrową warstwą podłoża oraz podlewamy. Chcę Wam tylko pokazać, że jak różnie mogą wyglądać bulwy kaladium, ponieważ w tym roku dostałam właśnie różne formy. <laughs> To jest kaladium, tutaj się nie obawiam, że coś jest nie tak, tylko w tym roku dostałam bulwy, które wyglądają bardziej jak piłeczki i bardzo ważne, żeby zlokalizować w ich przypadku oczko, ponieważ sadzimy oczkami do góry, tu będą wychodziły pędy, czyli liście. Oraz mam taką bulwę, która już wygląda bardziej tradycyjnie, czyli płaską częścią sadzimy ją do dołu i oczkami do góry, a tutaj oczka właśnie też wyglądają jak takie małe piłeczki. Jeszcze Wam z bliska pokażę, o, tak wygląda oczko. Czyli jeśli namierzymy oczko, to wiemy, że tą częścią sadzimy do góry. Jeszcze w przypadku tej bulwy chciałam Wam pokazać, że jest ono wyoczkowane i jest to proces, który sprawia, że poprzez wycięcie głównego oczka pobudzamy uśpione oczka, które znajdują się dookoła. Jest to proces, który wykonujemy w przypadku małych bulw. Sprawi on, że wypuszczą one więcej liści i jak dokładnie przeprowadzać proces oczkowania, to też już ten filmik macie na moim kanale. Doniczki z naszymi roślinami, czyli zarówno z begonią, jak i z kaladium, umieszczamy teraz w ciepłym oraz ciemnym miejscu. Ciemnym, ponieważ one nie potrzebują światła do tego, żeby się obudzić, a ciepłym, czyli powyżej dwudziestu jeden stopni. To jest bardzo ważne, szczególnie w przypadku kaladium, ponieważ kaladium, jeśli nie damy mu odpowiedniej temperatury, będzie wolniej się wybudzało i e, będzie trochę bardziej opóźnione w sezonie, a więc powyżej dwudziestu jeden stopni jest idealnie. Kiedy zobaczymy pierwsze zalążki pędów, przenosimy nasze rośliny w jasne miejsce. W jasne, ale niekoniecznie w pełne słońce. Zarówno kaladium, jak i begonie lubią, nie lubią bezpośredniego nasłonecznienia. To są rośliny, które preferują bardziej zacienione zakątki. I tu zacznie się różnica, ponieważ kaladium nadal powinniśmy przechowywać, wybudzać, pędzić w temperaturze powyżej dwudziestu jeden stopni. To, to im da jak największą szansę na to, że będą gotowe, żeby je posadzić w ogrodzie po ostatnich przymrozkach.
A begonie w tym momencie dobrze, żeby im dać temperaturę między dziesięć a piętnaście stopni. Kaladium sadzimy w ogrodzie po ostatnich przymrozkach i tutaj nie ma żadnych negocjacji, to jest roślina typowo tropikalna, ona nie lubi niższych temperatur i już źle się czuje, jeśli temperatury spadają poniżej dziesięciu pięciu stopni, a więc tu musimy uważać. Begonie, i ja tak na przykład zrobiłam w tamtym roku, kiedy na zewnątrz już mamy temperatury, które nie spadają poniżej pięciu stopni w nocy, tu podkreślam w nocy, to jest taki impuls, że już możemy powoli zacząć wystawiać się na zewnątrz, a więc tutaj nie musimy koniecznie czekać do tych ostatnich przymrozków. A więc kiedy już moje begonie i kaladium są posadzone, w tym momencie przechodzę do kolejnego etapu wybudzania, pędzenia cebulek na święta wielkanocne. W styczniu zrobiłam na ten temat cały filmik. Oczywiście linki wiecie, gdzie już znaleźć. I tam właśnie zaczęłam pędzić cebulki hiacyntów i tulipanów. I one w tym momencie odbyły ten swój okres ośmiu do dziesięciu tygodni w chłodnym oraz ciemnym miejscu. Chociaż nie do końca ciemnym, bo możecie <laughs> zobaczyć, że one już e, mają nie tylko liście, ale moje hiacynty. Gdzie hiacynty mają już nawet kwiaty, więc hiacynty moje są trochę bardziej do przodu niż tulipany, ale po tym okresie właśnie ośmiu do dziesięciu tygodni w chłodnym oraz ciemnym miejscu, no nie do końca mi się to udało, bo mam okno w garażu i ich nie przykrywam, więc małe ups. Przenosimy nasze cebulki w jasne, ale nadal chłodne miejsce, więc maksymalnie dziesięć stopni, ponieważ chcemy im dać teraz okres właśnie zarówno chłodu, jak i, i jasnego nasłonecznienia, żeby zaczęły wytwarzać kwiaty. W przypadku hiacyntów nie mam z tym problemu, bo one już zaczęły wytwarzać kwiaty, ale w przypadku tulipanów one potrzebują teraz właśnie tych dwóch tygodni na to, żeby zacząć wypuszczać pędy kwiatowe. Ja sprawdzam, ale chyba jeszcze nie widzę w nich tutaj. I przez te dwa tygodnie, jeśli je zostawimy w jasnym oraz chłodnym miejscu, one wytworzą kwiatostany i później w okresie gdzieś tak dwóch tygodni, tygodnia przed Wielkanocą przenosimy je w jasne oraz w ciepłe miejsce i wtedy one powinny dosta- dostać takiego impulsu do tego, żeby zacząć kwitnąć. Dlaczego jest ważne, żeby teraz przytrzymać je w jasnym oraz chłodnym miejscu? Ponieważ jeśli ustawimy je w ciepłe miejsce, one bardzo szybko będą chciały zacząć kwitnąć, przez co mogą wytworzyć krótkie kwiatostany i nie będzie to ładnie wyglądało. Poza tym cebulowe, jeśli umieścimy je od razu w temperaturze powyżej dwudziestu stopni, bardzo szybko zakwitną i bardzo szybko przekwitną, a więc taka optymalna temperatura, taka na razie dziesięć stopni jasne miejsce, a tydzień, dwa przed świętami jasne miejsce i koło osiemnastu do dwudziestu stopni, to jest najlepszy proces do tego, żeby cieszyć się ich kwitnieniem podczas świąt wielkanocnych. Ja na pewno jeszcze z tymi kwiatami postaram się zrobić jakieś fajne dekoracyjne doniczki, Ale na ten temat zrobię totalnie oddzielne wideo. Staram się, żeby zbyt wiele czynności nie powtarzało się na moim kanale. Wiecie, że cały czas wyszukuję jakieś nowe sposoby wysiewu, jakieś nowe rośliny, jakieś ciekawostki ogrodnicze, ale są pewne czynności, które no niestety gdzieś się przewiną nawet w tle na początku każdego sezonu i wydaje mi się, że wybudzanie zarówno begonii, jak i kaladium jest taką czynnością. Jest to dla mnie naturalna kolej rzeczy, że to robię, a staram się Wam pokazać jak najwięcej z tego mojego ogrodowego życia. Pędzenie kwiatów cebulowych na święta pokazuję Wam pierwszy raz na kanale i to, jak wyglądały moje amarylisy, hiacynty czy narcyzy bożonarodzeniowe w okresie Bożego Narodzenia, zainspirowało mnie, żeby też pokazać Wam takie żywe dekoracje na Wielkanoc i mam nadzieję, że skusiliście się przystąpić do tego samego procesu. Ja um, uwielbiam kwiaty, nie tylko na zewnątrz, ale i wewnątrz i w tym momencie mam cały czas kwitnące amarylisy, mam chyba bodajże pięć cebulek, które są w pełni rozkwitu, mam nadal narcyzy bożonarodzeniowe, które mam takie ostatki, które jeszcze w tym momencie kwitną. Zaraz, dosłownie za dwa trzy tygodnie zaczną mi kwitnąć zarówno tulipany, jak i hiacynty, które pędziliśmy parę miesięcy temu. A więc mam nadzieję, że takie żywe dekoracje umilą Wam ten czas spędzony z rodziną przy świątecznym, wielkanocnym stole. Kochani, dziękuję Wam za odwiedzenie mojego kanału. Widzimy się w następnym. No i już powoli zbliżamy się do y, tego, że zacznę kolejne nasadzenia w ogrodzie. A więc spodziewajcie się w najbliższym czasie sadzenia cool flowers, sadzenia jaskrów anemonów i przede wszystkim w tym tygodniu przyjdzie duży, taki dokładna instrukcja filmiku na temat tego, jak dzielić karpy dalii oraz jak zacząć pędzić dalie do tego, żeby jak najlepiej przygotować się do sezonu. A więc kochani, jeszcze raz bardzo dziękuję. Widzimy się w następnym i życzę Wam miłego ogródkowania. Pa!